Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Quicksell. Przed nami następne dwa spotkania. Wiem, że dawno nie było tego odcinka, pytaliście się bardzo o niego, za co też serdecznie dziękuję, bo to tylko pokazuje, że po prostu, że lubicie tą serię i chcecie jak najwięcej odcinków z tego. Już tłumaczę, dlaczego tych odcinków ostatnio nie było. Otóż, jak widzicie, dość sporo rzeczy innych było wrzucane u mnie ostatnio na kanał. Dlatego też postanowiłem, że nie będę wrzucał trzeciego filmu czy czwartego dziennie, bo to będzie za dużo. Wy tu sobie zobaczcie w międzyczasie skróty tego spotkania, a ja wam to wyjaśnię. Otóż stwierdziłem, że kiedy mam tych materiałów właśnie za dużo w jeden dzień, to i tak nie zdążycie ich obejrzeć wszystkich, więc nie ma co wrzucać po prostu po 4-5 filmów dziennie, bo to jest bez sensu. Dlatego te dwa filmy, czasem trzy może się pojawiają. I to jest maks. Zresztą <laughs> na więcej i tak nie wyrabiam czasowo, bo jeszcze live'y dochodzą i wiecie sami, jak to jest. Dobrze mnie znacie, wiecie, jak to wygląda. No ale spokojnie, nie zrezygnowałem z serii Quicksell, ta seria będzie kontynuowana i mam nadzieję, że uda się dojść jak najwyżej. Na razie tutaj widzicie skrót tego pierwszego spotkania i ten słupek jakiś kuriozalny w 22 minucie. Mamy 1-0, chwilę później Aguero schodzi do środka. No i brameczka od słupka na 2-0. Bardzo łatwo udało mi się przejść, aż sam się zdziwiłem, bo w sumie to już jest czwarta liga, więc powinni jakoś w miarę ogarniać moi przeciwnicy i nie powinno być to tak łatwo. No ale cóż, może akurat zaspał albo coś takiego. Chwilę później Lewandowski jednak zrobił coś takiego, że po prostu wow. Nie dość, że on zaczynał, odebrał lewy piłkę, uderzył z nie wiem ile to było metrów, sami ocencie, jak myślicie, jaka to była odległość. Tu Young chwilę później, szkoda, że nie było bramki na 4-0, bo naprawdę moja dominacja na początku była ogromna. Jak widzicie, tutaj jedna z niewielu sytuacji mojego przeciwnika, Cross umieścił piłkę w siatce, no i mamy 3-1. Chwilę później natomiast Young, dwójkowa akcja z Aguero i mamy już odpowiedź 4-1, no i chyba w tym meczu już nic się nie wydarzy złego, jeśli chodzi o mój zespół. 4-1 do przerwy to jest bardzo pewne prowadzenie. Chwilę później Draxler, zobaczmy, jak zabawił się z obrońcami, podał do Younga, no i szkoda, że ten bramkarz to obronił, bo to by była świetna bramka z woleja strzelona przez Ashley'ego Younga. Chwilę później Lewandowski, zobaczcie znowu, co zrobił w 69 minucie Robert Lewandowski. Tutaj pobawił się troszkę z obrońcami, mamy rzut karny. Rzut karny wykonywany oczywiście przez nikogo innego jak Aguero. No i teraz taka dziwna rzecz. Tutaj rzuty karne wykonuje mi się naprawdę bardzo fajnie, rzadko się mylę, natomiast w wirtualnych klubach cały czas zapominam o tym, że tam nie można kopać w środek, tam trzeba kopać gdzieś po bokach i te karne po prostu są raz za raz przeze mnie przestrzelane. O, chyba mam statystyki, że Strzeliłem 2 karne na 6 jedynie, także no bardzo słabo. Tu mamy bramkę na 5-2 w 78 minucie, a pod koniec tego spotkania Cross strzela po raz drugi. No jedyne zagrożenie właśnie, które było po stronie mojego przeciwnika, to był Cross, no ale Draxler chwilę później odpowiedział bardzo ładnie, mamy 6-2, także zostało jeszcze 10 minut, a ja tutaj mogę strzelić sobie jeszcze jakąś bramkę, byłoby fajnie. Zobaczcie to przejęcie Lewandowskiego i uderzenie Roberta, no niesamowita bramka, dwie takie bramki po longshotach w tym meczu, że naprawdę sam się... <laughs> Tak, Błaszczykowski się zawiesił w powietrzu, też to widziałem. Sam się dziwiłem, że to wpadło. Nie wiedziałem, że Lewandowski aż takie longshoty ma dobre. No cóż, 87 minuta, chwilę później Young, zobaczcie, no niesamowicie, wszystko wchodziło. Jak słyszycie jakieś strzelanie, to mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, bo coś sąsiad mi się tłucze. <laughs> Tutaj mamy bramkę na 9-2 w 90 minucie i to jest pogrom. Jak na czwartą ligę to jest naprawdę pogrom. Takie wyniki ja rozumiem w ligach niższych, ale nie w czwartej. Dlaczego takie coś ma tutaj miejsce? No cóż, nie ma co narzekać. Trzeba przyjąć 3 punkty. No i teraz nie wiedziałem, kogo kupić, jakiego zawodnika. Zastanawiałem się, kto by mógł być dobry dla mojego składu. Oczywiście mam już wielu zawodników dobrych. Teraz po prostu zabezpieczam się na przyszłość, gdybym musiał ich squicksellować. Więc kupiłem sobie, pierwszy miałem kupić Szczęsnego, ale jednak zdecydowałem, że kupię Adlera. Otóż Adler tutaj mi da trochę zgrania i to jest też plus. A przy okazji będzie moim zabezpieczeniem, jeśli chodzi o bramkarzy, więc przejdźmy sobie do kolejnego spotkania. Znowu stroje chyba nawet takie same. No i zobaczmy skład naszego przeciwnika. Aguero, Eto, mamy Podolskiego, Informa. Także naprawdę bardzo fajny skład z BPL, ale w szóstej minucie Lewandowski i to jest lobik. Mamy 1-0. No niesamowity jest ten zawodnik. Powiem wam, że odkrywam go w tej serii Quicksell i jestem w szoku. Nie grałem nim wcześniej, wiecie jakie miałem podejście do tego, ale Lewandowski mi się <laughs> gra naprawdę. Sami zobaczcie, co on tutaj wyczynia. Mogło być 2-0 w 16 minucie, fajnie wykorzystane zatrzymania, a tu Ashley Young znowu zejście do środka, strzał techniczny i nie wiem, jak ja to robiłem, ale w tym po prostu dniu mi wychodziło wszystko, co chciałem zrobić, tak widzicie, idealnie tak jak miałem to zaplanowane, wyszło wszystko. Podanie do Aguero, Aguero miał minąć bramkarza, no i minął. Podanie idealne, no i Aguero do pustej bramki już sobie bez problemów wpakował piłkę. Mamy 3-0 w 39 minucie. Czekałem tylko, kiedy mój przeciwnik zrage quituje, ponieważ cisnąłem go od początku, naprawdę nie miał nic do powiedzenia. Chwilę później, 45 minuta, zobaczmy, kolejna sytuacja, Aguero i to jest bramka na 4-0 i to jest kolejny mecz, w którym grało mi się fenomenalnie, po prostu Wszystko wychodziło tak, jak być powinno, tak jak już mówiłem, więc gramy dalej. Chwilę później Błaszczykowski na początku drugiej połowy. Mamy 5-0. Cóż za dyspozycja. No po prostu ten skład jest super. Gra mi się nim niesamowicie, dopóki oczywiście nie będę musiał kogoś squicksellować. Tutaj wrzutka w pole karne, stały fragment gry i mamy 6-0. Robert Lewandowski, kolejna jego bramka, tym razem po rzucie rożnym z banieczki. No i mamy sześciobramkowe prowadzenie, więc w tym meczu nic się nie może wydarzyć złego. To już jest pewne, że my ten mecz wygramy, a tu jeszcze Błaszczykowski, mogło być 7, nie <laughs> kurczę, obok słupka, brakło naprawdę niewiele. No cóż, zobaczmy, co jeszcze zrobił bramkarz naszego przeciwnika. Chciał tutaj się pobawić, pokapkować, no ale trochę mu nie pykło, nie? <laughs> Mamy 7-0, Gustlik strzela sobie samobuja. No i to jest koniec tego spotkania. Ja kupię sobie następnego zawodnika. Jakiego? Zobaczycie już za chwilę. Postanowiłem ulepszyć sobie następną pozycję, a w zasadzie zabezpieczyć się przed quicksellami. Także widzimy się kolejnym razem, bodajże w poniedziałek, więc trzymajcie się, na razie i piona. 4 mecze, 4 zwycięstwa, tak to wygląda w czwartej lidze.